Patryk Zawada, 27 lat. Prowadzi salon kosmetyczny, którego właścicielką
Co kurwa robi? Ja pierdolę, zwykły
jest jego żona Samantha. Patryk jest dokładny i pedantyczny, a przy tym, jak sam twierdzi, wyjątkowo skromny. W stosunkach z ludźmi jest bardzo ugodowy, nie lubi odmawiać. Dlatego jego zdaniem żona z łatwością nim manipuluje. Mężczyzna jest przekonany, że Samantha go zdradza, ale nie może jej na tym przyłapać, więc zgłasza się do programu zdrady.
Moja żona jest właścicielką kilku salonów kosmetycznych i kawiarni. Ja jestem pracownikiem jednego z salonów, jestem kierownikiem. Praca mojej żony polega na tym, że jeździ i załatwia różne sprawy związane z tymi salonami i kawiarniami. I tak ostatnio słyszałem plotki, że żona mnie zdradza, to z tym, to z tamtym, jakiś barman, menadżer. No trochę się zaniepokoiłem, dlatego zapytałem żonę, co ona w ogóle robi. Jak mi mówiła, że jedzie tam i tam, od razu telefon stacjonarny i dzwoniłem.
Chłopie, kurwa, wyglądasz jak bo prawie nim jesteś.
I co się okazało, w ogóle nie wiedzieli, że ma przyjechać i też jej tam nie było.
Masz zdążysz jak stary Mercedes. Ah.
Była też raz taka sytuacja, pamiętam. Wchodzę do salonu i dwie pracownice rozmawiają na temat mojej żony i gdy mnie zobaczyły, to nagle umilkły. No to znowu jakieś podejrzenia i o co w ogóle chodzi. Dlatego zwracam się z prośbą do was, żebyście pomogli mi ustalić, czy żona mnie zdradza, czy nie.
No jakie robole, kurwa.
Detektyw Damian Petr zlecenie. Następnego dnia rano umówił się z Patrykiem za spotkanie.
Robię mi hennę na
Czeka na niego wraz z ekipą śledczą oraz współpracującą z programem psycholog.
Nie, zawsze mnie to dziwi, kurwa.
Trochę się spóźniłem.
Jak ktoś ma taką fryzurę jak kurwa. Na przykład ten graczol. No jakby, kurwa, no ja nie wiem, czemu ludzie tak chodzą.
Zawada.
Witam, detektyw Jan Petrów, nie szkodzi kilka minut. Chodź, to jest
Chłopie, kurwa, za kolaku co ty kurwa robisz?
ekipa programu Zdrady. Chcę ci jeszcze kogoś przedstawić. W środku czeka psycholog. Ona współpracuje z naszym programem, zadamy ci kilka pytań.
Jeszcze ma za dużą, kurwa, marynarę i chuj.
Każdy, kto zgłasza się do
Tak! On wygląda, kurwa, jak norek, stary. Tylko dziwne jest to, bo w kanale jego żony, kurwa, przebywają inni robole.
programu zdrady, musi przed rozpoczęciem śledztwa porozmawiać z psycholog Karoliną Twardowską.
Patryku, z twojego zgłoszenia jasno wynika, że jesteś przekonany o tym, że żona cię zdradza.
Mhm.
Nie próbowałeś z nią po prostu o tym porozmawiać, zapytać jej?
Ale ja chcę dowodów. Ja muszę mieć dowody, muszę wiedzieć, że ona mnie zdradza.
<laughs> Jaki kurwa Wiesiek.
A jak z nią pogadam, to co? To się wszystkiego wyprze.
Ej!
No dobrze, rozumiem. A od kiedy jesteście małżeństwem?
Czy aby na pewno też napisał jaki Wiesiek? Kurwa, myślimy tak samo.
Tego nie podałeś w zgłoszeniu.
Od 3 lat.
Od 3 lat, no dobrze. A kiedy zauważyłeś, że zaczęło się coś między wami psuć?
To znaczy, ja nie chciałbym, żeby to była prawda. No, sami rozumiecie, no kocham ją, chciałbym utrzymać ten związek.
Dzięki Luke 87.
Ale co, nie było takiego momentu przełomowego? Nie było sygnału?
Sami zobaczycie.
Dobra, wszystkie są adresy, tak?
To zdrady.
Wasze kawiarnie, salony, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra. Bierzemy się do pracy. Zaczynamy śledztwo. Będę cię informował o przebiegu.
Będziemy cały czas w kontakcie. Dziękuję ci już za spotkanie.
Dziękuję.
Po rozmowie z klientem psycholog podzieliła się z detektywem Petrowem nurtującymi ją wątpliwościami dotyczącymi sprawy.
No niecodzienny klient, przyznam szczerze.
No i co masz na myśli?
No wiesz, widzę, że jest zaangażowany w ten związek, ale ich relacje są całkowicie zaburzone.
Mhm.
To nie jest normalne.
No i zobaczymy, jak się sprawa rozwinie.
Mhm.
Tobie już też dzisiaj dziękuję i będziemy cały czas w kontakcie.
Dziękuję w takim razie.
Zadzwonię do ciebie, jak będę potrzebował twojej pomocy.
Dobrze, czekam na telefon.
Pierwszy dzień obserwacji.
Ile kosztuje prywatny detektyw?
Wcześnie rano śledczy rozlokowują się pod domem klienta i czekają na jego żonę Samantę.
Tak, żeby za kimś chodził. 2-4 na dobę.
Panowie, wyszła. To jest właśnie żona naszego klienta.
Samantha Zawada, 32 lata, bizneswoman. Jest właścicielką sieci salonów urody i kilku restauracji. Biznes kosmetyczny był prezentem od jej ojca, jednak ona sama wyniosła go na tak wysoki poziom. Jest upartą, samowystarczalną egoistką. Lubi, gdy wszystko jest tak, jak ona tego chce.
Damian, a ona naprawdę nazywa się Samantha?
Ona Maybachem jeździ?
Tak, Samantha Zawada.
Bo wiesz, ja znałem kiedyś taką Samantę, piosenkarkę z mojego dzieciństwa, ale zupełnie nie pamiętam jej twarzy.
Dobra, skupcie się. Pojedziemy za nią. Ona ma mnóstwo restauracji i salonów, także nie wiadomo, gdzie pojedzie. Bądźcie w gotowości. Dobra.
To Jaguar jest, nie?
Ostrożnie. Słuchajcie, ona ma tam parę koników pod maską, także trzymamy się blisko.
Nie no, tak tylko rzuciłem okiem, kurwa, nie wiedziałem, co to jest. Taki za 15K? Okej.
Śledzona kobieta luksusowym autem jedzie wprost do jednej ze swoich restauracji.
<laughs>
Damian Petrow ma ten lokal na liście przekazanej mu poprzedniego dnia przez męża.
Chłopaki, wrzuciła kierunkowskaz, będzie skręcała.
Co kurwa?
Śledzona kobieta luksusowym autem jedzie wprost do jednej ze swoich restauracji. Damian Petrow ma ten lokal na liście przekazanej mu poprzedniego dnia przez męża.
Chłopaki, wrzuciła kierunkowskaz, będzie skręcała w lewo, tu jest jedna z jej restauracji. Dobra, zatrzymaj się tutaj po prawej stronie. Dobra, Max, przygotuj sprzęt, wchodzisz za nią do środka, ustaw się tak, żebym wszystko widział i słyszał. A idę przesiąść się do drugiego busa. Dobra, okej.
Kiedy śledzona Samantha wchodzi do kawiarni, śledczy Max podąża za nią z kamerą.
Dobrze, to proszę dać mi znać w takim razie. Dzień dobry pani.
Tyle razy cię prosiłam, nie mów do mnie na pani, przecież jestem Samantha.
No ja wiem, ale jakoś tak trudno mi się przyzwyczaić.
No to się przyzwyczajaj, kochanieńki.
Spróbuję.
Ja pierdolę.
Dobrze, coś podać? Może lunch?
Wituś, jaki lunch? Lunch. Lunch jest dla ludzi, którzy nie dbają o figurę.
No to w takim razie co podać?
Poproszę o sałatę. Tak, pół misek sałaty z odrobiną oliwki. Niech tam kucharz coś wymyśli. Tylko poproś go, żeby nie było soli, dobrze?
Dobrze, już się robi, moment.
Dziękuję.
No to żona naszego klienta wyraźnie flirtuje z kelnerem.
Nie da się ukryć, to taki typ kobiety.
No wiesz, dopóki nie przekracza rozsądnych granic, to nic w tym złego.
No ale jakich rozsądnych granic? Przecież to od razu widać, że ta babka jest na niego strasznie napalona.
No coś w tym jest.
Proszę bardzo, specjalnie dla szefowej.
Ojej, jaki wielki półmisek. Wituś, kto to zje? Przecież wiesz, że jestem na diecie.
Szefowa jest na diecie. Przecież szefowa jest taka piękna.
No dziękuję ci bardzo. Ale wiesz, ile ja ważę?
Szefowa, taka piękna kobieta. Przecież ja szefową mógłbym nosić z knajpy do samochodu i...
<laughs> Nie rób tego, bo się przydźwigasz. Ale o 18:00 będę tutaj. Możemy się spotkać i będziesz mnie nosił na rękach. I nie tylko.
Jestem troszkę zawstydzony.
O, na p***ku, kurwa.
Aż ty mój Wituś.
Tak zwane hiptrasty, kurwa. Hiptrasty.
Wygląda na to, że Samantha zaplanowała wieczór temu człowiekowi.
Wybijasz biodrami, kurwa, partnera.
Facet się na rękach.
Jebana.
Umówili się o 18:00. Poczekamy.
Smakuje pani?
Wituś, no tylko nie pani.
Dobrze, oj, przepraszam.
Proszę.
No.
Wiesz, jest wyśmienita, aczkolwiek bardzo się śpieszę, nie mogę jej dokończyć. Ale o 18:00 jesteśmy umówieni. Pamiętasz?
Dobrze, postaram się nie zapomnieć.
Oj, ty Wituś.
To może podam pani kurtkę.
Dziękuję.
Oj, Samantha, ale będziesz, kurwa,
Moja dietetyczka co prawda powiedziała, że po 18:00 nie mogę już nic jeść, ale o piciu nic nie wspominała.
grzyndolona, no.
No to do widzenia pani... Samantha. Cześć Samantha, pa.
Dobrze, dobrze, Wituś.
Klepnij ją w dupę, kurwa, prawiczku jebany.
Dobra, Max, ona wychodzi. Jedziesz za nią, my do was dołączymy. Łukasz, trzeba będzie zamontować kamery w knajpie. Do 18:00 mam nadzieję, że Samantha nie zorganizuje sobie kolejnej randki.
Dobra, już wkraczam do akcji.
Po tym niezbyt bogatym w kalorie, ale za to dość obfitującym w emocje posiłku, żona klienta wychodzi do samochodu.
Mega emocje były.
Śledczy Max podąża za nią. W tym czasie w restauracji pojawia się specjalista od sprzętu detektywistycznego Łukasz, który udając klienta ma za zadanie zamontować w lokalu ukryte kamery.
Przepraszam bardzo.
Tak, słucham pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy gdzieś u państwa można z toalety skorzystać? Bo tu w pobliżu niczego nie ma totalnie.
Bez problemu. Tutaj zaraz w lewo, za kominkiem. No, tak, tak, proszę.
A, za tym. Elegancki komin. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Nie ma problemu.
Trzeba coś płacić?
Elegancki komik.
Nie, dziękuję, naprawdę.
Okej, dobra.
Nic.
Odwróciwszy uwagę kelnera, śledczy zamontował dwie kamery z widokiem na salę i jedną przy barze.
Dobra, Łukasz, myślę, że mamy to. Wracaj do samochodu.
No kiedy Samanta wróci wieczorem, to już nic przed nami nie ukryje.
A kiedy restauracja? No na zaplecze jakoś wejść, stary.
Czy Samantha
Ale ten player, ja pierdolę. Ciekawe, czy Samantkę k***a
wieczorem tego samego Zawada, zgodnie z zapowiedzią, ponownie pojawia się w restauracji.
w czekoladinio tak zwanego, no.
Dzięki zamontowanym kamerom Damian Petrow może prowadzić obserwację tego, co dzieje w lokalu.
No i jebnie ją na stole, k***a.
Proszę, taka punktualna.
No.
Punkt 18. No to zobaczymy, na czym ma polegać to noszenie na rękach i nie tylko.
Dorsz w sosie własnym.
Jak dla mnie nie ma wątpliwości, po co ona tutaj przyjechała. Sam zobacz.
Cześć, Samantha.
A, widzę, że szybko się uczysz. Podoba mi się to.
O, mam swoje zalety. Może napijesz się czegoś?
Tak, co prawda po 18 nie mogę jeść, tak jak ci mówiłam, dietetyczka mi zabroniła, ale z wielką przyjemnością napiję się drinka. Zrób mi coś dobrego.
Dobra.
Aha, i zawołaj menadżera, muszę z nim porozmawiać.
Okej.
Śledczy, obserwując żonę klienta, zastanawiają się, jak Samanta zamierza zorganizować swoją schadzkę z kelnerem przy tak dużym ruchu w lokalu.
O, witaj Marku, dobrze, że jesteś. Mam do ciebie taką ogromną prośbę. Co prawda goście jeszcze siedzą na sali, ale ograniczymy się już tylko do wydawania rachunków.
No ale to co, ona zamyka lokal o tej porze, kiedy ma najlepszy utarg?
Dwie butelki szampana włożysz mi do lodówki. Oczywiście jak wszyscy wyjdą, już jesteście wolni. Zostanie tylko Witek, będzie mi pomagał, dobrze?
Oczywiście, dopilnuję samodzielnie.
Dziękuję bardzo.
No i wszystko jasne. Ona organizuje sobie i swojemu pupilowi romantyczną schadzkę.
No czemu k***a, tak wcześnie?
O, dziękuję.
Albo nie możesz jechać do hotelu, żeby cię tam wypierdolili k***a w oron?
Czekaj.
Co powiesz?
Tak!
Doskonałe.
Samantha!
Robisz najpyszniejsze drinki, szybko się uczysz. No i ty Wituś.
Czekaj chwilę, zajmę się gościem.
Dobrze, dziękuję.
Przepraszam panie, podać coś jeszcze?
Podczas obserwacji śledczy ze zdziwieniem widzą, że żona klienta ewidentnie flirtuje z kelnerem, zupełnie nie przejmując się obecnością klientów w restauracji.
Mega flirt.
Widać też, że kelnerowi bardzo zależy na tym, żeby jak najszybciej zostać ze swoją szefową sam na sam. Kiedy, zgodnie z planem Samanty, pół godziny później ostatni goście opuszczają restaurację, w lokalu zostaje już tylko ona i młody kelner.
Właśnie jest.
Okej, pani Samanto, doba jest rozliczona.
O, dziękuję.
Wszystko przygotowane do zamknięcia, to co?
Dziękuję, Marku.
Kończymy na dzisiaj.
Tak, oczywiście. Jak coś.
Ma pani klucze?
Tak, mam klucze, jak coś będziemy w kontakcie.
Super. Oczywiście.
Miłego wieczoru, Patryk.
Miłego wieczoru.
No i nasza parka została sam na sam w kawiarni.
Ale jeżeli ona ze względu na niego zamyka lokal, no to coś jest na rzeczy.
Masz rację, dzwonię do naszego klienta i po Karolinę.
I ściągnij wreszcie ten fartuszek.
Witaj, Patryku, Damian Petrow z tej strony.
Tak, obserwujemy twoją żonę. Jest teraz w restauracji na ulicy 1. No, chciałbym, żebyś jak najszybciej tutaj przyjechał. Wszystkiego dowiesz się na miejscu. Dobrze, czekamy na ciebie.
Nie no, Pedrilinho to jest jednak kurwa profesjonalista. Uuu! Ale za chwilę podciągnie tą sukienkę, będzie ją dalał na stole, zobaczycie.
To dla ciebie.
Tak jak wujek powiedział. Żeby potem nie było, a nie wiedziałem, kurwa, ale dziki wujek ci zaspoilerował.
Kieliszek szampana jako przystawka powoduje, że sprawy w lokalu nabierają gwałtownego przyspieszenia.
No. Ta, Pedryliński już dzwoni. Ja pierdolę. Oni są w kurwę romantyczni, stary.
Samanta wraz z kelnerem bardzo szybko przechodzą do konsumpcji swojej znajomości na jednym z restauracyjnych stolików.
Co to kurwa jest? Chłop się na stole położył zamiast dupę położyć na stole. Ja pierdolę. Matko boska, kurwa czartoryska, co to kurwa jest? Pierwszy raz to widzę. Chłop tym kurwa obsranym odbytem kurwa je, a potem kurwa mała Zosia lat 7 je tam kurwa spaghetti bolognese pokrojone kurwa, żeby się nie ujebała. No nie mogę, no.
No i mamy seksik.
Mamy seksik.
No, nie sądziłem, że sprawa tak szybko się rozwiąże.
Nie ma co się dziwić, że nasz klient nie może przyłapać żony na zdradzie, skoro ona się tak szybko do wszystkiego zabiera.
No i dlatego wynajął nas, a my swoją robotę wykonaliśmy. Teraz mamy dowody, że Samanta po prostu ma romans ze swoim pracownikiem.
Pierdolę.
Może nie tylko z tym.
No tego nie wiemy, ale na razie dowody mamy na jedną zdradę, to wystarczy.
Ta pojebane jest to, że chłop miał kurwa widelec w dupie.
Gdy nienasyceni kochankowie po głównym daniu delektują się erotycznym deserem serwowanym w różnych miejscach lokalu, do ekipy śledczych dołącza psycholog Karolina Twardowska.
Siema Karolina, pa jak ją kurwa grzmocą, też byś tak chciała?
Co się dzieje?
Ściągaj Majku.
Oglądamy to, co się dzieje teraz w restauracji.
A to jest na żywo, tak?
Tak, tak.
Mhm. No dobrze, a gdzie Patryk?
No właśnie miał tu być już pół godziny temu, nie wiem.
Mhm.
Czekaj, zadzwonię, zapytam w ogóle, gdzie on jest.
Zadzwoń do niego. Mhm.
Przecież jeżeli on nie przyjdzie zaraz, to będzie po sprawie.
No ale dowody zdrady już są.
Czekaj, zapytam, gdzie jest.
Mhm.
Ej, to też jest p***ane, że Pedryliński zawsze mówi, kurwa, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj, musisz zobaczyć, jak ci żonę Przyjeżdżaj, kurwa, przyjeżdżaj, żonę ci w czekoladę. A potem jak już jest, to mówi, nie no, może tam nie wchodź, coś tam, to trzeba się uspokoić, porozmawiać z psycholog. A chłop mówi, nie idę. I on mówi, będzie konfrontacja, kurwa, idziemy, kurwa, chłopaki, konfrontacja. On na to czeka, to jest kurwa Pedryliński, to nie jest jakiś tam, kurwa, wiesz. To jest kurwa, to jest typowy Pedryliński. Tak. Tak.
Pedryliński. No.
Patryk, Damian Petrow z tej strony. Powiedz mi, gdzie ty jesteś?
Gdy żona klienta powoli kończy swą erotyczną randkę z kelnerem, detektyw Petrow dzwoni do Patryka.
Czas na konfrontację, dokładnie.
Śledczy chce, aby klient na żywo zobaczył zachowanie Samanty. Jednak okazuje się, że mąż wiarołomnej kobiety jest za miastem i nie zdąży dojechać na czas.
Czekamy na ciebie, przyjedź jak najszybciej.
To jeszcze raz ją
Do zobaczenia.
w czokotubkę.
I gdzie on jest, kiedy będzie?
Dopiero mówił, że przyjedzie w pół godziny, a teraz mówi, że jest za miastem, że będzie, no, że będzie jak najszybciej, może to potrwać godzinę.
Mhm. No i za miastem?
Przecież to już będzie po sprawie.
No ale to...
On powinien tutaj być tu i teraz.
No wiesz, ale może mu coś wypadło, może musiał gdzieś pojechać, coś załatwić.
W takiej sytuacji to, wiesz, załatwić.
Równie.
Co jest ważniejsze jak żona?
Ja wiem. No ale zobacz, z drugiej strony my mamy te dowody, jest wszystko nagrane, więc odtworzymy mu i zobaczy nagranie.
No wiesz, ale ja bym wolał, żeby on tutaj był na bieżąco, wiesz, na żywo.
Ja też bym wolała. Mhm, ja też bym wolała, no ale dobrze, że już jest chociaż dowód zdrady.
Pedryliński. Pedryliński.
Godzinę później, nie doczekawszy się klienta, śledczy obserwują, jak kochankowie powoli kończą schadzkę.
W ogóle co ty o tym wszystkim sądzisz, o tej całej sytuacji?
Nie no wiesz, moim zdaniem Samantha z tym chłopakiem nic nie łączy. Ona w ogóle nie darzy go żadnym uczuciem. Ona uwiodła go tylko po to, żeby podnieść swoją samoocenę, no i podsycić to poczucie władzy, które ma w sobie.
Rzeczywiście tak to wszystko wyglądało.
No, poczucie władzy.
Chwilę później Samanta wraz z kochankiem opuszczają restaurację, a kelner odprowadza ją do samochodu.
Dobra, Max.
Alvaro, ty.
Jedziesz za nią, my tutaj zostajemy, czekamy na klienta.
Tak szczerze, to też jest śmieszne, że są jakieś kobiety, które myślą tak. Kurwa, ale go w***am, da mi to poczucie władzy. Miałeś w mordzie, kurwa, nieumytego wacka, kurwa, jakby zamknij mordę, jakby chuin.
Okej.
Zaraz po tym, jak Samanta, śledzona
Aha, jeśli są tu jakieś dziewczyny, które chcą poczuć władzę, to niech się odezwą. Mamy tu wielu mężczyzn, którzy chcą im oddać tą władzę, dlatego możemy się, kurwa, tam...
przez Maxa odjechała, na miejscu pojawia się jej mąż.
No jesteś, Patryk, gdzie ty byłeś? Patryk, usiądź. Powiedz mi, gdzie ty byłeś?
Za miastem. Przyjechałem najszybciej, jak to tylko możliwe. Co jest, co się dzieje?
No twoja żona już pojechała.
Jak on półtorej godziny jechał, to skąd on, kurwa, jechał? Spod Warszawy?
Nie ma jej tutaj, ale mamy nagranie.
Czyli co, mnie zdradza?
Niestety tak.
Patryku, ja wiem, że to będzie dla ciebie trudne, ale uważam, że powinieneś to zobaczyć.
Co zobaczyć?
Dowód zdrady. Mamy nagranie. Dobrze, włączę.
Ponieważ klient przyjechał spóźniony, detektyw Damian Petrow może mu przedstawić tylko nagranie z tego, co zaszło w restauracji.
Wiedziałem, z kim ona się Z jakimś kelnerzyną? Z kawiarni swojej? Gdzie ona teraz jest?
Czekaj moment, zapytam swojego człowieka, on pojechał za nią. Max, powiedz mi, gdzie teraz jest Samantha?
Właśnie dojeżdża do domu.
Słyszałeś.
Jadę do niej. Jedziecie ze mną?
Tak, pojedziemy z tobą. Karolina, ty zostań, pojedź tym busem, my jedziemy drugim.
Dobrze.
Dobra, jedziemy do mieszkania naszego klienta. Będzie konfrontacja. Drugi bus też jedzie.
20 minut później ekipa programu Zdrady wraz z Patrykiem Zawadą podjechała pod dom, w którym mieszka jego żona.
Konfrontacja.
Patryk jest zdenerwowany i zamierza porozmawiać z nią o tym, czego się dopuściła.
A tu się kur...
Samantha! Coś ty zrobiła? Ja wiem!
O co ci chodzi?
Wszystko wiem! Zdradzasz mnie z tym kelnerzyną? Z kim jeszcze się
Ja cię zdradzam?
Z kominiarzami?
Kim są ci ludzie?
Jesteśmy z programu Zdrady, obserwowaliśmy cię na zlecenie Patryka.
Ja cię zdradzam?
Ja nie mogę tak żyć, ja musiałem wiedzieć. Musiałem wiedzieć, co się dzieje.
Nie.
Ale mamy dowody, mamy nagranie, że zdradzasz swojego męża, nie wyprzesz się.
Nie podoba ci się? Pytam się, nie podoba ci się?
Nie, nie o to chodzi. Nie o to chodzi.
Nie podoba ci się?
Ale porozmawiajmy.
To wypadł mi z tego domu!
Ale z jakiego domu?
Natychmiast nie ma was już!
Wychodzę, ale bez popychania już wychodzę.
To też jest mój dom.
Nie ma was już!
Wychodzimy, spokojnie.
Proszę wyjść z tego domu natychmiast!
Samantha!
Wychodź! Pan też szybko!
Kurwa!
Pan wychodzi!
Ale bez popychania.
Szybciej!
Powiedziałem bez popychania. Wyjdę.
Proszę wyjść!
Pierdolę!
Co ty sobie myślisz? Oskarżę was o najście! Moi prawnicy się już tym zajmą.
Samantha!
O kurwa!
Ale wytłumacz mi to wszystko!
Jaki ty jesteś żenujący, chłopie, kurwa! Zapraszamy po jelfę do apteki, no kurwa, ty nie masz testosteronu w sobie. Nie no, to tak to się nie da, no kurwa, no. Ty kurwa.
Po konfrontacji z żoną Patryk, wyrzucony z mieszkania, wychodzi z budynku. Mężczyzna jest zszokowany, nie wie, co ma teraz robić. Psycholog Karolina Twardowska stara się mu pomóc.
Ja myślałem, że ona mnie przeprosi.
Patryku, posłuchaj, może potrzebujecie trochę czasu. Nie wiem, może wyprowadź się na jakiś czas do rodziców, znajomych.
Nie wiem, nie wiem.
Przemyśl wszystko. Teraz
Nie wiem, cały świat mi się teraz na głowę zwalił. Nie wiem.
kompletnie tego się nie spodziewałeś. Teraz jesteś rozdrażniony, zdenerwowany, masz prawo.
Myślałem, że mnie przeprosi, kurwa ty.
Może potrzebujesz czasu, odpoczynku, żeby wszystko przemyśleć i może jeszcze uda się to wszystko ułożyć.
Może faktycznie ma pani rację. Może jak emocje opadną, może dam sobie z tym jakoś radę. Przemyślę to sobie wszystko na spokojnie. Dziękuję wam bardzo. Naprawdę bez was nie dałbym rady i nie dowiedziałbym się tej... Naprawdę, tak?
Dziękuję. Ach. Te dowody zdrady oczywiście otrzymam, tak?
Tak, wszystkie materiały ze śledztwa są do twojej dyspozycji.
Dziękuję.
Jeśli będziesz potrzebował...
Jak naprawdę doceniam. Dziękuję wam za pomoc.
Ten dość niezwykły przebieg konfrontacji Patryka z żoną wzbudził wątpliwości detektywa Petrowa i psychologa.
Co, dla mnie to nie oboje są jacyś dziwni.
Ja się tego kompletnie nie spodziewałam. Nie widziałam jeszcze czegoś takiego.
Wiesz, wchodzi, mówi, że wie, że go zdradza, a ona zupełnie go ignoruje.
No właśnie.
Wrzuciła go z buta dosłownie.
No ale wiesz, ona go ignoruje, bo to ona jest osobą dominującą. Ona ma władzę w tym związku. No i nie boi się jej wykorzystać. No to nie jest normalne. Tak się nie dzieje.
Właściwie klient powiedział, że już kończymy, także powinienem zamknąć śledztwo, ale coś mi tutaj nie gra.
No mnie też trapi ta cała sytuacja.
Ale dobra, nic. Panowie, kończymy, zbieramy się. Chodź, Karolina, pojedziesz ze mną.
Dobrze.
Detektyw Petrow kończy śledztwo. W tej sprawie zdrada żony klienta została nagrana, a dowody jej niewierności nie budzą żadnych wątpliwości. Kilka tygodni później chcieliśmy porozmawiać z bohaterami tych wydarzeń, jednak Patryk nie zgodził się na rozmowę pod kamerą.
Dziękuję.
Odwiedziliśmy więc jego żonę Samantę.
Na początek chciałabym wyjaśnić kilka spraw. Po pierwsze, zgodziłam się na rozmowę z wami.
Ja też.
Nie zamierzam się nikomu spowiadać. Jestem osobą dorosłą i mogę uprawiać seks z kim chcę i gdzie chcę i nikomu nic do tego. Po drugie, jeżeli chodzi o Patryka, to nigdy nie obiecywałam mu, że będę mu wierna. Co prawda powiedziałam tak przy ślubie, ale wiedział, z kim się wiąże. A jeżeli nie wiedział, to jest jeszcze większym głupcem niż myślałam.
Miłość to...
Ja.
A człowiek zdolny jest do największych poświęceń dla ukochanej osoby.
Love. Samantha, ty szmato.
Jednak budowanie trwałego związku wymaga czasu, poświęcenia i zaufania. Niestety, natura ludzka ma też swoją ciemną stronę. W tym programie poznamy historię ludzi, którzy myśleli,